No i dotarliśmy do Grady i do pizzerii, w której będziemy się stołować. No, a takie mamy widoki. Tada! Kolejny nasz poranek nad Gardą w Krzokach, nad samym jeziorem. Tu spaliśmy. Nie było gdzie szukać już miejsca, musieliśmy gdzieś się zbunkrować. No i taki mamy widok. No, no. Także wstajemy, śpiochy. Jesteśmy w Gardzie, wyjechaliśmy ze spania naszego, czyli z cypelka, który jest tam po tej drugiej stronie, może widzicie. Że wiem, że krzaczory wam teraz zasłaniają, ale tam on jest. Jeszcze chwila, moment, teraz może złapiecie. O, tam po drugiej stronie spaliśmy. Tam kimaliśmy sobie. Rano się wykąpaliśmy w takim morzu, znaczy morzu, przepraszam, jeziorku, kryształek. I zasuwamy teraz szukać jakiegoś sklepu, troszkę uzupełnić nasze zapasy, prowiant, coś do picia. Dzisiaj chyba będzie plazing, ale jeszcze tutaj próbujemy jakoś do porozumienia dojść. Ja chyba trochę podpoczywamy, później będziemy jechać w stronę Werony. Chcieliśmy pojechać pociągiem do miejscowości jakiejś na P, nie pamiętam już, ale tam już jedna przesiadka była z tego miejsca, gdzie jesteśmy, i o ile jeden pociąg zabrałby nasze te rowerki, to drugi to był taki szybki, jak u nas takie pendolino czy coś takiego, co nie ma w ogóle miejsca na rowery, więc ten pomysł nam odpadł. No to jedziemy generalnie w stronę Werony i zobaczymy się później. Odpoczywamy sobie od godziny, nie wiem, 7 km dzisiaj przejechaliśmy rowerami. Za nocleg zapłaciliśmy, już wam mówię, 15 euro 40 groszy, znaczy 40 centów. <laughs> Nie możemy tutaj przeliczyć, bo byśmy ocipieli. Także ja tutaj z Mareczkiem i Edkiem łażę sobie po takim miasteczku wieczorem. Pozostali zabukowali się na polu namiotowym.
Tam sobie się chillują, nie? A my sobie dzisiaj, że wyjdziemy, sobie jeszcze może pizzę pitolimy jakąś tam. Będzie fajowsko. Gdzie idziemy, Edziu? No dobra. Szukamy taką restauracyjkę, która jest na kieszeń Polaka.
E da qui, e da qui, non le vedi più quelle estati lì, quelle estati lì.
Dzień dobry Wam, kochani. Mamy dzisiaj czwartek. Poranek jest piękny. Aczkolwiek były chmury. Jesteśmy nad jeziorem Garda cały czas i dzisiaj będziemy już jechać dalej w stronę Werony. Cały wczorajszy dzień sobie przebaletowaliśmy na kempingu. Właśnie wchodzę do niego. Czekajcie. No tak wygląda tam, gdzie sobie siedzieliśmy w zasadzie na tym pomostku. To jest kemping, na którym byliśmy i jesteśmy. To znaczy się ogarniamy, myjemy. Tam mamy toalety. Widzę, że Marek polazł się myć. No tak, i tak miałem iść coś wyprać. Za mną gdzieś zasuwa Edziu tam. Także kemping bardzo przyjemny, tylko że sami też tylko język jeden. Niemiecki, niemiecki, niemiecki się słyszy. Tak jakby tutaj, kurde, Włochów w ogóle nie było. Widzicie, no, porozbijani kamperami. W ten sposób sobie spędziliśmy cały dzień, po prostu odpoczywając, biwakując tak naprawdę. Ale dzisiaj już na rowery będziemy jechać. Żebyście nie myśleli, że my jesteśmy jakimiś tam brudasami, bo występujemy cały czas w jednych podkoszulkach. No nie, nie, my z Edziem ostro tutaj pierzemy. I to cała nasza drużyna pierze w zasadzie ciuchy, a zasuwamy prawie w jednych podkoszulkach, bo jest tak ciepło, że pierzemy w kółko te same, bo są chyba najwygodniejsze dla każdego. Jak wam mówiłem, jedziemy w stronę Werony. Chcemy zobaczyć Ten słynny balkon Romea i Julii. A jedziemy pomiędzy winnicami. Z każdej strony, zobaczcie, winnice. Winnice. I winnice. Tutaj wjechaliśmy do Werony, robimy mały postój i będziemy szykować się na podbój tego miasta. Tutaj troszkę odpoczywamy. Jakby ktoś się zastanawiał, to 4 euro za 400 ml piwa. Tada! Jesteśmy w Muzeum di Castelvecchio. Czyli jakieś takie mury wielkie obronne od jakiegoś zamczyska. O, a tam mamy to zamczysko. Widzicie? Ładnie to wygląda, wiem, to pod słońce. Może mało widzicie, ale my tutaj wleźliśmy sobie, żeby zobaczyć. W zasadzie podjechaliśmy tutaj rowerami, bo można było. Tu mamy rowerki. Ludzie sobie trzepią zdjęcia. Idziemy zobaczyć panoramę, jak jest na górze. Numer 1. To tutaj widzicie, jak to wygląda. Okej. A tam taka panoramka jest. Tada. Jesteśmy w Weronie, chyba w najważniejszym punkcie dla niej. Tutaj jest amfiteatr, jak widzicie. Jedziemy po jakimś takim ala ryneczku. Bardzo dużo ludzi. W porównaniu z tym, co mogliśmy zobaczyć w wioskach i w mniejszych miasteczkach, przez które przejeżdżaliśmy we Włoszech. Mieliśmy wrażenie, że tam nikt nie mieszka. Opustoszałe, gdzieniegdzie jeden auto się pojawiło, przejechało i tyle. A tutaj przynajmniej to żyje. I widzimy, że ludzie są, zombie ich nie pożarły. No i tak sobie jedziemy radośnie. Teraz jedziemy pod ten znany, czy będzie cacuchno, nie wiem, balkon tego Romea i Julii. Osławiony. Zobaczymy. No takie fajne są uliczki tutaj. Ja generalnie z tego co widzę, to takie ścisłe stare miasto, czy można to nazwać centrum takie. To jest takie cacuchno. Ładniutkie.
Wow, wow, wow. Muszę jeszcze to pokonać. Tu są nasi. Zsiadamy chyba z konia, bo tyle jest ludu. O, no zobaczcie, miliardery ludzi. Dobra, może też zsiądę. Ha. Zaczekajcie, może być lipa teraz. Dobra. Trochę idę, bo nagrywam wam trochę życia tutaj w Weronie. Tam są nasi. Próbuję ich dogonić. Dobra, przepuść mnie, lala. Idziemy, idziemy. O, doganiam. Doganiam. Dobra, jest. Wiem, że trzęsie się. Dobra, moi drodzy, na razie urywam kontakt, później nagram. Słuchajcie, chyba nie wyjdziemy do... Nie zobaczymy. Chcesz zobaczyć to, Marek? No tak, nikomu nam się nie chce chyba czekać. Zobaczcie, to jest część kolejki na ten balkon, żeby zobaczyć. Tu na ulicy stoją ludzie, druga część. I tam byśmy musieli sobie postać. Następnie tu gościu za mną jest, tam pilnuje, czy za dużo ludzi nie wchodzi. No i tam się idzie pod ten balkonik. Może i czadowo, ale nie wiem, czy nam się chce stać.
Tam jest pewnie wyjazd.
Jesteśmy w Vincenzy od momentu, kiedy dzisiaj wstaliśmy, a to było bardzo wcześnie i ruszyliśmy, przejechaliśmy 60 km, dojechaliśmy do miejsca, gdzie zostawiliśmy samochody, to znaczy gdzieś na obrzeżach, na kempingu. A teraz jesteśmy w centrum Starego Miasta, tutaj spróbujemy może coś zobaczyć jeszcze przed wyjazdem. Tam, jak widzicie, jakaś wieża. Na razie nic nie umiem wam powiedzieć, ponieważ jestem zielony tak samo jak i wy. No. Ale słonko nam zasuwa i jest naprawdę ładnie i cacuchno. Słuchajcie, no nie weszliśmy wczoraj na ten Romea i Julii balkon. Nikomu się nie chciało stać w długiej kolejce. Tak tylko szybko Weronę przelecieliśmy, ale powiem wam szczerze, że bardzo żałuję, gdyż no na Weronę myślę, że fajnie by było tak 2 dni sobie tam zagospodarować z jakimś tam noclegiem i poczłapać sobie wieczorem, posiedzieć sobie w restauracji, czy tam przy piwku, czy przy czymś tam.
I podpoczywać, poobserwować ludzi, jak żyją, popatrzeć i wchłonąć to miasto i te wszystkie zabytki, bo ich jest od groma, jak tylko przejeżdżaliśmy rowerami, to żałowałem jeden po drugim, że nie stajemy. No.
Już.
To jest cały czas Vicenza. Słuchajcie, jakieś takie fajniejsze rzeczy pokazuję. No to jest akurat ładne coś. A to jest ich główny skwerek. Ale wiesz co, byliśmy już w fajniejszych miejscach.
Tak, ale ładny budynek.
No.
I zarobiście wysoka wieża. Oni tutaj te wieże to tak pakują.
Co, te wieże? Ale one są takie zawsze takie wielkie, nie?
Strzeliste bardzo.
No i zobaczcie tutaj. A tutaj nasza drużyna. Wow. No i wracamy do domu. Jesteśmy na autostradzie w Austrii. Jeszcze zostało nam jakieś 800-900 km, czyli cały dzień przed nami drogi. No ładna jest pogoda, ale mieliśmy nadzieję, że troszkę się na drogę będzie chłodniej. No i trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy dotarli cało i zdrowo.